I jak z nim będzie lekarze? Lekarzu?
E, a jeszcze raz, jakie było nazwisko?
No właśnie nie wiem.
A, momencik.
Tylko imię znałem i tyle.
To imię proszę szybko podać.
Ale on... Y, to był Jason.
No to moment.
Boris?
E, zginął na miejscu.
Czyli... Aha, dobra. A go tam gdzieś nie ma? W sumie, w sumie ciała już.
Ech, oj, nie jestem pewien.
Dobra. Okej.
To do widzenia.
To trudno. No, do widzenia. To chodźcie.
Ale zimno.
Trzymacie się tam? No.
To no.
Dobra, wracamy i spadamy z tego miejsca.
Dobra, wracamy i spadamy z tego miejsca.
Kurde, zasięgu nie ma.
No, już wracamy właśnie na miejsce bez zasięgu.
Brak zasięgu G P.
Dlatego może wyjedźmy, bo to jest ten, nadal ten gość tu plądruje może domy.
Może wyjedź.
No, to też jakaś łódka.
Już jednego od nas zabił.
Jednego od nas zabił.
Nie możemy pozwolić na więcej śmierci.
Nie możemy pozwolić na więcej śmierci.
To ostatnie?
Tak.
Dobra. Jeszcze weźcie sobie po jednym kiju z tej szafy i, i możemy już te spakować tutaj i jedziemy stąd.
Jeszcze weźcie sobie po z tej szopy i, i możemy spakować tutaj. Idziemy stąd.
Wzięte.
To dawajcie.
Dawajcie.
Let's go.
No i wyjeżdżamy stąd nareszcie. O, co jest?
O, co jest?
Gdzieś są drogę.
Ci kierowcy.
No.
Ej, co?
Eee,
Ej, co?
Yy... Czemu to się bali? Ty... Ktoś dolewa wody do chłodnicy? Ty, co ty robisz z tym autem?
nie.
E, no tu są rzeczy!
Ej, dobrze, bo to...
Rzeczy!
No nie pchaj tego.
Nie pchaj tego.
No tak, tak, ja wiem.
Dobra, wiecie co, może to wypcham, żeby to nie było.
O, chodźcie. Trzeba zrobić, nie wiem, jakiś mały postój. No, a ten co zrobi z autem? Co ty robisz z autem?
On chce, on chce, on chce chyba auto wypchać do wody.
Ale po...
Ale po...
Tu nie ma wody.
Nie, na pobocze, na pobocze. Na pobocze.
W sumie, żeby drogi nie zatrącał, to też jest jakiś pomysł.
O, i nie, i, no i widzicie, już nie jest na środku mniej więcej nawet.
No dobra, ale to i tak nikt nie jeździ. Dobra, chyba, chyba przygasło.
Czasami jeżdżą coś tego, jakieś wyścigi robią motorowe.
Chyba przygasło, ale silnik coś nie, nie, nie odpala.
Ty, w sumie, wsiadajcie, będę was...
Przynajmniej tak wygląda.
Wy będziecie siedzieli w środku, ja będę was pchał.
No a gdzie, gdzie my tak dojdziemy? Z twoją siłą to my nie ruszysz nas. Trzech.
Czy to...
Za ciężcy jesteśmy. Zobaczcie, tutaj jest nawet taka fajna ta. Nawet trochę takiego terenu równego w miarę. Możemy tutaj gdzieś zrobić, w tym miejscu.
No... Znaczy, żeby nam tego nie zarąbało rzeczy, żeby się nie sunęły, co nie? Jakbyśmy na przykład spali albo coś.
No dobra, no to w sumie możemy. Ale w sumie zobacz, tutaj, o tu.
Tutaj przed nami, tylko trzeba będzie się spinać może.
A nie lepiej tu? Zobacz, tutaj. Ja bym tutaj postawił, dawajcie tu.
W sumie...
Ognisko zrobię. Pójdę po...
Ryzyko przedmiotów, ale...
Hmm. Pójdę po jakieś drewno.
Dobra.
Jestem niewidzialny.
Wy, wy postawcie teraz namioty.
Dobra.
Dobra, i co? W sumie to mamy wszystko tutaj.
No.
No, mamy wszystko.
Ktoś coś sprawdzał tutaj z autem?
Nie.
Dobra, nie. Ty tak lubisz stać? On chyba tak lubi i tyle.
No,
Chyba się
Dobra,
lubię.
zbytnio wpatrzył w tego, w ognisko.
no, no.
I sobie myślę.
No chyba tak.
Wiecie co? Ja chyba idę do namiotu, idę pójść spać.
No.
Zobaczymy się rano najwyżej.
Dobra.
No dobra.
No, cześć.
Ja może spróbuję coś z tym autem.
Ja też idę.
Dobra, to spróbuj.
Dobra.
E, słyszeliście to? Halo?
O, o, co?
Słyszeliście to? No nie słyszeliście tego krzyku w lesie?
Nie.
Gdzieś tam go słyszałem, ale nie wiem. Dobra, wezmę, weźcie sobie kije i poszukajcie dookoła lasu. Gdzieś tam, nie wiem, tam w dół pójdźcie. Tam w dół pójdźcie, ja pójdę w górę. Powodzenia. Mhm. Dobra, co? Nie wiem, słyszałem gdzieś tu krzyk. Co jest? Ty... Gofres? Halo, co jest?
Pomocy. O, wykrwawiam się.
Kto ci tak zrobił?
Jakiś chłop w masce.
Nie wiem. Kurde, czekaj, załatwię go i tu wrócę. Leż tu.
Dobrze.
Dobra, co jest? Ty, co? Tam coś słyszę. Muszę podejść. Tylko za drzewo. Do krzaków może. Czy... Tam jest oprawca. Ten, który zabił... O kurde, co jest? Dobra, w krzakach wejdę. Y, co jest? Y, ty, e, zostaw mnie! Co jest, ty? Nie! Co jest?